Cześć, witam Was w ten piątkowy wieczór. Słuchajcie, krótko zwięźle na temat. Jest paczka do odpakowania, w której znajdują się gry, które są, krótko mówiąc, uzupełnieniem kolekcji i można było je wyrwać w naprawdę niezłej cenie, także się opłacało. I słuchajcie, no otwieramy, również porozmawiamy. Od razu mówię co do Misterixa. Powiem tyle. Dalej czekajcie, jak ja czekam na kompa. Niestety. Teraz słuchajcie, powiem wam też, że dziś właśnie zakończyłem edukację. Dziś miałem zakończenie roku, tak więc jedynie teraz matura. I to wszystko, tak więc trochę będę miał czasu, jeśli chodzi o nagrywanie materiałów. Więc jak tylko komputer wróci, rozpoczniemy nowe serie, będę nagrywał więcej Misterixa. Tak więc na kanale coś tam się zawsze będzie pojawiało. Skończymy Hitmana, skończymy Postal, wejdzie nowa seria z GTA, San Andreas oczywiście, ok, tu już gierce są otworzone. Z GTA wejdzie seria, wejdzie też seria, nie wiem jaka. To już po prostu napiszcie w komentarzu, z jakiej serii byście chcieli, nie, z jakiej gry byście chcieli serię, o tak. I ja po prostu rozpatrzę te wasze propozycje. Zobaczymy, co tam będzie. Jutro oczywiście będzie Xperia Play. Jak na razie prowadzi Carmageddon. Zobaczymy. Link do ankiety, w której jest gra, jest w opisie Xperia Play, tak więc zapraszam. Kurczę, to ja tam się będę bawić tutaj. Jak widzicie, są to 4 sztuki. Zaś psy. Ok, otwieramy sobie tutaj, ładnie, pięknie. O, ja tak w ogóle nie w waszą stronę. Dobra. I otwieramy. Jest również rachunek za te wszystkie gierce i zapłaciłem za nie, proszę bardzo, autofokus czy coś, czy makro, 28 zł zapłaciłem za nie. No i lecimy. Najpierw gra, która nie jest żadnym uzupełnieniem, tylko po prostu kupiłem, bo chciałem ją sprawdzić. True Crime New York City. Gra od Activision. Sprawdźmy zawartość. I mamy tak, kartę rejestracji elektronicznej z 10 wirtualnymi pieniędzmi. I mamy instrukcję, która to no nie jest jakoś super przedstawiona, no ale jakaś tam zawsze jest. Czyli pierwsza gra, no to True Crime New York City.
Premierowe wydanie, brak tylko obwoluty, no i płyta. Tak więc pierwsza gra z paczki True Crime. I teraz słuchajcie, lecimy z uzupełnieniem kolekcji. I pierwszym tytułem, który tutaj mam, jest Splinter Cell w wydaniu premierowym, polskim. Proszę bardzo, Splinter Cell. Jest to pierwsza część gry w wydaniu premierowym. W środku są trzy płyty. Słabe rozwiązanie z tymi płytami. Zmieści się tutaj tylko jedna. Ale to wymienia sobie po prostu pudełko. Na razie niech będzie tak. No wyłaź. Tak więc to jest pierwsze uzupełnienie Splinter Cell. Kolejny tytuł, który zamówiłem, to o Jezu, Splinter Cell Double Agent w edycji premierowej. Tu już jest premierowe wydanie, nie to co podczas kupienia gier z gram.pl. Nie było to premierowe niestety wydanie. Proszę bardzo. Chociaż tu mi się w ogóle nie podoba sam ten bok, ponieważ jeśli chodzi o Splinter Cell, no to powinno być takie logo, tak jak w każdej części, a nie takie napisy, no ale okej. Oczywiście tekturowa obwoluta, czy taka tekturowa, nie wiem jak to się tam nazywa. Nie wiem za bardzo. W środku instrukcja oraz płyta. Płyta. I tutaj mamy nie tylko instrukcję, widzę. Mamy reklamę Fabryki Słów, czyli książki. I mamy samą instrukcję do gry Splinter Cell Double Agent, po polsku licząca stron 24. Z tyłu tutaj jest kod do gry. Oj. Także Splinter Cell kolejnym tytułem uzupełniającym. To znaczy ja te tytuły miałem, teraz je sprzedałem, te, które miałem, i właśnie kupiłem premierowe wydania. Brakuje mi jeszcze do pewnej kolekcji Pandory Tomorrow, na którą poluję na Allegro. Szukam po prostu wydania premierowego tej gry. Ok. I ostatnim tytułem jest Fear 2 Project Origin w wydaniu premierowym. I za tego Feara zapłaciłem dokładnie 3 zł, ponieważ nie zawiera on klucza na Steam. Ale ja już po prostu mam na dwóch kontach Feara, tak więc po prostu mam też to pudełko. Tu mamy Poradnik, przewodnik, przepraszam. Liczący sobie, no jeszcze żeby pisało. Nie piszę ile stron, ale sporo. Zobaczcie zresztą sami. No tak sobie, ale jest ok. O, tu mamy bardzo fajny art. No i w środku coś tutaj szumruje. Ok. Mamy tak. Dysk drugi, dysk pierwszy. Wirtualne pieniądze, 26 wirtualnych pieniędzy. Super. I instrukcje do Fear. O, jeszcze tutaj Supernowa, coś tam. Alma, oczywiście tutaj jest. Czarno-biała instrukcja, licząca sobie 32 strony. I z tyłu mamy pokazaną Almę, strach ma oczy dziecka, z kluczem na Steam. Chociaż on już tam niezbyt... Nie, on już w ogóle nie działa, ten klucz. To nie wiem, po co go zasłaniałem, ale tak na wszelki wypadek. I słuchajcie, to wszystko jeśli chodzi o ten unboxing. True Crime, Splinter Cell 1, Double Agent i Fear 2 w wydaniach premierowych. Te tytuły zostały przeze mnie zakupione. Opłacało się, wydaje mi się, za Feara dać 3 zł, za True Crime bodajże 9. Tak, chyba 9. Za Splinter Cell Double Agent też 9 i za Splinter Cell 1 7 zł. Także opłacało się uzupełnić kolekcję i nie tylko. Proszę bardzo. Tak więc, jak mówię, szkoła ukończona, trochę wolnego czasu będzie. W sumie 5 miesięcy wakacji, także jest trochę czasu. Będą materiały, nowe serie. Piszcie, jakie chcecie nowe serie. Zobaczymy, co da się ogarnąć. No i to chyba wszystko, jeśli chodzi o ten unboxing. Misterix już powiedziałem. I co, no nie będę przedłużał. Jeszcze raz tutaj pokażę. Proszę bardzo. I cóż, dzięki, do zobaczenia, do następnego, cześć.